Co było kluczem? Myślę, że nasze takie zaangażowanie mentalne w ten mecz, bo, bo wszyscy wiemy, że, że mamy gdzieś, mamy gdzieś tam lekki dołek. Naprawdę mocno pracowaliśmy w ostatnich dwóch tygodniach, żeby poprawić swoją grę, zwłaszcza w defensywie. I mogę być na pewno zadowolony z naszej postawy w defensywie. I myślę, że to ona była kluczem w tym meczu, bo, bo naprawdę dobrze broniliśmy. Oddaliśmy in, inicjatywę drużynie z Bochni. Nie to, że celowo, tak, tylko po prostu no, Bochnia jest bardzo dobrą drużyną. Jeżeli grają w pełnym składzie, to, to jest naprawdę silna, silna drużyna, gdzie jest dużo jakości, fajnie poukładana. Wie, więc no, mieliśmy obawy przed tym meczem, tak? Wiedzieliśmy, tam jest sporo jakości, będzie ciężko, ale, ale dokonaliśmy sporo zmian, jeśli chodzi o naszą grę w obronie i myślę, że, że fajnie to dzisiaj funkcjonowało. I to nam dało te trzy punkty, ta determinacja gdzieś tam. Wiadomo, no nie będę mówił, że trochę szczęścia, tak? Bo szczęście sprzyja też w sytuacjach, które tworzysz, tak? I, i wiadomo, gdzieś tam rywal nie strzelił krótkiego karnego w pierwszej połowie, ale my też w swoich sytuacji gdzieś tam nie strzelaliśmy, więc myślę, że taki równy mecz. E, można by w cudzysłowie powiedzieć, że na remis, ale no, my graliśmy u siebie, tak? Więc, więc e, jakby ta przewaga gdzieś tam była po naszej stronie, kibice, fantastyczny doping znowu i, i bardzo się cieszymy z tych punktów, bo, bo, bo trochę oddechu złapaliśmy po tym, po tym kryzysie ostatnim i, i wiadomo, mógłbym powiedzieć, że teraz o, już pójdziemy w górę i tak dalej, spokojnie. My wiemy, że mamy dużo pracy przed sobą z wielu elementów. Nie jestem zadowolony, jeśli chodzi o dzisiejszy mecz i na pewno nad tym cały czas będziemy pracować. I tyle. I trochę maraton teraz mamy, w środę mamy mecz w, w Opolu. Za tydzień w niedzielę u siebie Jagiellonię i skupiamy się już sto procent na tym, żeby w tych dwóch meczach zapunktować.
Dzisiaj jedno wielkie uff, tylko, tylko tyle można powiedzieć, bo naprawdę te trzy punkty były nam niezbędne do tego, żeby, żeby jakoś ruszyć z miejsca. Także cieszę się, no było na pewno ciężko, był to e, dobry rywal, tutaj przyjechał do nas, wiedzieliśmy, że to nie my będziemy dzisiaj prowadzić grę. No i naprawdę dużo emocji, fajnie, że, że wróciliśmy do swojej hali po tych trzech wyjazdach nieudanych. Wiadomo, że, że gdzieś tam wpadliśmy w mały kryzys i, i też czuliśmy to na pewno. Dlatego też takie wyszarpane zwycięstwo, myślę, jeszcze bardziej nam będzie smakowało i jeszcze, jeszcze bardziej popchnie nas do przodu. E, Także teraz za, za trzy cztery dni kolejny mecz, trzeba, trzeba zdobywać te punkty już regularnie. E, Mam nadzieję, że to był ten taki bodziec, taki punkt zwrotny, że teraz już, już tylko będzie lepiej.
We, we were good enough and made enough chances to win the match, but at the end we didn't.
Graliśmy dobrze i mieliśmy sytuację, żeby wygrać to spotkanie, ale ostatecznie wracamy do domu bez punktów.
Uh, I really, really, honestly
Po takiej grze nie byłbym zadowolony z naszego zwycięstwa.
won't be happy if we win this match, because uh, this is not this is not the way, uh, the best way to play.
W pierwszej połowie graliśmy słabo. Jako drużyna w każdym kolejnym meczu musimy prezentować wyższy poziom.
To play. Uh, um, first half we didn't have a good energy, and uh, we are team really in. Uh, uh, we need to, to, to be on top level every match to, to, to win it.
Przegrywamy dzisiaj mecz trzy dwa z Red Dragons. Wygrywaliśmy po pierwszej połowie jeden zero, może w drugiej połowie wkradło się takie rozluźnienie. Straciliśmy bramkę.
No i co mam powiedzieć? Głowy do góry. Mam nadzieję, że w kolejnym meczu powalczymy z rekordem o jakieś punkty i tyle.